Bardzo doceniam psychologię jako źródło wiedzy. Dzięki niej udało mi się lepiej zrozumieć siebie i innych ludzi. Jednak uważam, że psychologia nie da nikomu szczęścia. Jest tylko półśrodkiem. Dzieje się tak dlatego, że psychologia jako nauka musi być obiektywna, musi traktować o rzeczach, które można zaobserwować z zewnątrz. To, jakie emocje wyraża człowiek, co mówi i tak dalej. Natomiast z naszymi umysłami jest tak, że to, że coś mówimy, może wynikać z wielu różnych rzeczy. Tak samo emocje, które wyrażamy. To, że się śmiejemy, może oznaczać, że jesteśmy rozbawieni, ale również może oznaczać, że jesteśmy przerażeni. Nikt nam tego nie powie. Tylko i wyłącznie auto, autorefleksja jest w stanie to zrobić. Również ze względu na to, że psychologia jest obiektywna, jest w stanie tylko wyłonić pewne archetypy, wzorce zachowań. One są pomocne, porządkujące, ale nie powiedzą nam, jakie są nasze potrzeby, jakie są nasze predyspozycje. To wymaga naszego własnego wkładu, naszej, właści- naszej własnej ścieżki samopoznania i poszukiwania stanu, który dla nas będzie idealny, który wykorzysta nasze indywidualne predyspozycje najlepiej, jak tylko się da. A to już jest definicja duchowości, a nie nauki. To duchowość daje szczęście, a nie nauka.